Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft for Fun. No tak, dzisiaj oczywiście Minecraft, Minecraft, ale dzisiaj Minecraft Blitz SG dokładniej. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że u mnie się burza zaczyna, więc czysto teoretycznie powinienem wyłączyć komputer, żeby no nie stracić go w bardzo głupi sposób. Ale że ja jestem też bardzo głupi, no to myślę, że no tak, myślę, że jeżeli będzie potrzeba, no to wyłączę, no tam nie będę się... Nie będę tracił komputera na 15 minut materiału tak naprawdę. No, kto wie, czy nie mniej tak naprawdę. Od teraz jestem śmiertelny. Od teraz mnie coś laguje właśnie na tej mapie, nie wiem czemu. No to jest taka zagadka, której jeszcze niestety nikt nie rozwiązał. Ale no klepiemy typa, klepiemy, no sieka ostra. Ja się zmywam, bo jestem szybszy od nich, tak naprawdę. Znaczy, bo ja jestem tym, ja jestem synem takiego fajnego czarnucha. Znaczy, no ogólnie, wiecie, matka azjatka, ojciec czarny. No ja wyszedłem taka hybryda, taki biały jestem, ale taki biały usmarowany trochę gównem. I no i z tego względu też z tego względu, no jestem no taki, no dobrze gram na skrzypcach i szybko biegam, więc jak koledzy chcą mnie bić, bo gram na skrzypcach i jestem no czarny prawie że, to ja im szybko uciekam. I wtedy wołam tatę, on przychodzi z kolegami, śpiewają. No i tak to jest. Dobra, ja jestem bezpieczny póki co. Wpieprzę te ciastka i przestanę może trochę głupio gadać. Wypadałoby skrzynek poszukać, no. No tak, no skrzynki jednak jest... Skrzynki są podstawą tutaj. Jezu, ale ładny most, piękny most. Jezu, strasznie szybko mi to jedzonko schodzi. Ale mam nadzieję, że to nie będzie problem. Jakby co, to będę dubał w nosie i zacznę się smarkami żywić i pójdę w góry. No i tam będę żył długo i szczęśliwie. No ale to wiecie, to różnie bywa. Nie wiem, czy z tym kolesiem mam jakieś szanse tak w ogóle. Goni mnie jeszcze, goni, nie goni, no nie goni póki co, więc odwrócę się i będę się go wypatrywał. Nie wiem, widziało mnie ścierwo, czy nie widziało? Halo? Proszę pana. Bum, cyky, cink, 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 cink. No kurwa mać, no zabił mnie, <laughs> no dobra.
A, cygany, cygany, cygany. Dobra. Jakoś coś wziąłem, coś szybko. Tą mapę znam lepiej niż tamtą. Na tej może pójść jeszcze pożyć dłużej niż 2 minuty. No tak więc trzymajcie kciuki, no ja biegnę i nie wiem, tego Klesia zabiję. O, Kasię. No, brzydka Kasia. Wyglądasz jak chłopak. Gender so much. Dobra, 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 ona się nie spodziewa. A, ty taka, a, ty, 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 a i ja wtedy bum. No i idzie burza w chuj. Idzie burza w chuj, to wam powiem. Trochę się boję. Znaczy, no może nie tej burzy się boję, ale boję się tej prawdziwej burzy. Bo raz dostałem z pioruna i teraz mam takie blizny. Znaczy ogólnie chciałbym mieć blizny po piorunie, ale nie chciałbym dostać piorunem w mordę. No taka głupia zależność trochę. Tą Kasiulkę trzeba zabić, no. Zanim mnie zabiją, chciałbym coś sam zabić. Dobra, piorun ognisty, siarczysty ją pieprznął. Tak, słyszę burzę, babciu. Babcia do mnie właśnie, żebym komputer wyłączał, a ja nie, ho, ho. O, babcia nie wie, że ja nagrywam, o, ho, ho. Nie, nie wyłączę tak szybko. Wytrzymam, przeczekam. Najwyżej zginę, słuchajcie, no. Nie wiem, może ktoś tam się wzruszy nawet na moim pogrzebie. Super, nie wiem, nie mogę sprintować, czy co teraz? No super, lak jeszcze taki. O! Lolol, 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 ale ten... O Boże, to jest barbarzyńca, no jeszcze będzie mi cofało. Boże. Jeżeli to przeżyję... Kurwa. Dobra, no tak więc niestety nie uda mi się nagrać, bo burza jest no taka no prawie w pełni, jakbym powiedział. No, czyli cóż, no nie wiem, 5 minut, <laughs> 5 minut odcinka też może być fajnie, tak więc dziękuję za uwagę i trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!